Hej, tutaj Kornel z Czerwonej Skarbonki. Dzisiaj pogadamy sobie o podatku, który byłby bardzo kłopotliwy dla posiadaczy mieszkań. A będziemy dzisiaj gadać o podatku katastralnym. Czym właściwie jest ten podatek o bardzo trudnej nazwie? Jest to podatek od nieruchomości, ale wyliczany nie na podstawie powierzchni danej nieruchomości, lecz jego ceny. Bo w tym momencie jak wygląda podatek od nieruchomości w naszym kraju? Wygląda tak, że jest bardzo, ale to bardzo niewielki. Płaci się maksymalnie złotówkę od metra kwadratowego. Jeśli więc ktoś ma mieszkanie pięćdziesięciometrowe, płaci zaledwie pięćdziesiąt złotych rocznie. A jakby to było, gdyby nad Wisłą pojawił się podatek katastralny i to samo pięćdziesięciometrowe mieszkanie znajdowałoby się w dużym mieście i kosztowałoby według urzędniczego taryfikatora pięćset tysięcy złotych. I jeśli katastrat wyniósłby jeden procent, no to taki człowiek zamiast pięćdziesięciu złotych płaciłby już niestety pięć tysięcy złotych rocznie, więc byłby to naprawdę olbrzymi wydatek. A nie jest powiedziane, że podatek katastralny wyniósłby jeden procent. Może wyniósłby dwa procent, albo może nawet jeszcze więcej. I ktoś musiałby wykładać dziesięć tysięcy złotych rocznie podatku za swoje mieszkanie. Musimy przyznać, byłaby to naprawdę potężna kwota. Teraz mam dla Was jeszcze przed rozpoczęciem kolejnej części materiału małe pytanko. Jak myślicie, jak wysoki podatek katastralny płaci się w Singapurze, gdy posiada się mieszkanie i wynajmuje się je komuś? To zastanówcie się, a ja odpowiem na to pytanie troszkę później. Wraz z podatkiem katastralnym, jakby się pojawił, skończyłyby się czasy tego jednego taryfikatora opartego tylko na wielkości danej nieruchomości i obliczaniu podatku za metr kwadratowy. Wraz z podatkiem katastralnym nieruchomości i ich cena byłaby wyliczana na podstawie lokalizacji takiego mieszkania, tego czy jest wyremontowane czy nie, w jaki sposób zostało wyremontowane, jakie zostały użyte materiały, na przykład przy budowie danego domu, który byłby objęty podatkiem. Więc doszłoby do no, zdecydowanie już takich skomplikowanych wyliczeń. I trudno, no, to jest wręcz niewyobrażalne, żeby urzędnicy państwowi mieli chodzić od mieszkania do mieszkania do mieszkania, czy od domu do domu i wyceniać te mieszkania. Musiałoby dojść do jakichś form taryfikacji. Jednak najpierw musiałaby być stworzona e, krajowa ewidencja wszystkich nieruchomości w kraju, a potem trzeba pewnie byłoby stworzyć jakieś mapy gmin czy mapy miast. I byłaby strefa droższa, strefa troszkę tańsza i pewnie doszłoby do tego, że mieszkania w centrach byłyby wyceniane bardzo, bardzo, bardzo drogo, a te na uboczu troszkę taniej. Więc ci, którzy mieszkaliby w centrum, no płaciliby naprawdę horrendalne pieniądze. I właśnie ten element, tworzenie tej ewidencji i próby wyceny wszystkich nieruchomości w kraju, to jest ten największy problem, z powodu którego podatek katastralny w naszym kraju jest tylko wizją.
a nie planem, ponieważ musiałaby być uruchomiona przeolbrzymia machina biurokratyczna, aby dokonać tego. Więc partia rządząca pewnie by nie chciała brać na siebie takiego gorącego ziemniaka, byłoby to bardzo, bardzo trudne pod kątem biurokratycznym, a później pod kątem tego, że wprowadzenie podatku katastralnego no nie przysporzyłoby zwolenników takiej partii. Nie skończyłoby się to najlepiej. Też z tego względu, że Polacy upatrują w posiadaniu nieruchomości, jest to dla nich taki powiew wolności i jakiekolwiek zakusy czy próby podatkowania nieruchomości mogłyby się nawet skończyć z jakimiś hmm, rozruchami albo wyjściem na ulicę, aby walczyć o swoją własność. Bo jesteśmy narodem, który lubi posiadać nieruchomości, a nie te nieruchomości wynajmować, jak na przykład jest w Niemczech. Też musimy wziąć pod uwagę to, że jeśli podatek katastralny objąłby wszystkich i wszystkie mieszkania, dochodziłoby to tak fatalnych sytuacji, że jakiś emeryt, którego emerytura wynosi tysiąc pięćset złotych, musiałby płacić na przykład dziesięć tysięcy złotych podatku rocznie, ponieważ akurat jego stara nieruchomość znajduje się w centrum dużego miasta. Stąd, gdy są te pierwsze przymiarki, pierwsze rozmowy o podatku katastralnym, mówi się o tym, aby on był wprowadzony od na przykład drugiego mieszkania, aby nie byli karani nim ludzie, którzy po prostu korzystają ze swoich czterech kątów w najprostszy sposób, czyli po prostu mają dach nad głową i mają gdzie mieszkać. Więc jeśli podatek katastralny byłby próbą uderzenia w spekulantów, którzy traktują mieszkanie jako narzędzie inwestycyjne, no to rzeczywiście powinien być on wprowadzony od drugiego lub od trzeciego mieszkania. I taka wizja podatku katastralnego miałaby na celu spowolnienie wzrostu cen mieszkań, tak aby mieszkania przestały być instrumentem inwestycyjnym. Więc jeśli podatek katastralny byłby wysoki, to tym inwestorom inwestycja w nieruchomości już tak bardzo by się nie opłacała i możliwe, że poszukaliby innych formuł inwestycyjnych na rynku kapitałowym, bo jak wiemy, Polacy kochają inwestować w nieruchomości. Może katastrat spowodowałby, że także te pieniądze wlewane byłyby w inne instrumenty, na przykład w akcje. Kolejna sprawa jest taka, że dużo pustostanów może wróciłoby na rynek, co spowodowałoby może obniżenie cen, ponieważ już właścicielom tych pustostanów nie opłacałoby się ich tak trzymać odłogiem i czekać tylko na wzrost ich cen, ponieważ byliby objęci mocnym podatkiem. Powrót pustostanów może by troszkę zrównoważył ten rynek. Dobrze, ale posiadacze wielu mieszkań lub nawet jednego mieszkania nie powinni się jeszcze jakoś bardzo obawiać. Dobiegła końca kadencja Prawa i Sprawiedliwości. Przez te osiem lat ani razu ta partia jednoznacznie nie określiła się, że czas podatku katastralnego już się zbliża. Wielokrotnie byli o to pytani, na przykład przez dziennikarzy, i zawsze odpowiedzi były wymijające. Brzmiały mniej więcej tak: nie pracujemy nad podatkiem katastralnym. Ostatni raz Ministerstwo Finansów odpowiedziało w lipcu w ten sposób, że żadne prace nie są prowadzone.
Też trzeba wziąć pod uwagę, że opozycja, która prawdopodobnie stworzy rząd na kolejne lata, w tych obietnicach wyborczych nie, nie było za wiele o podatku katastralnym, więc całkiem możliwe, że nie zostanie on wprowadzony. Jedyną partią, która głośno lub cokolwiek mówiła o podatku katastralnym, była Lewica. Ale musimy wziąć sobie pod uwagę to, że ten postulat nie jest już postulatem skrajnym ani egzotycznym. I jako argument musimy podać to, że Rzeczpospolita w, we wrześniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku spytała trzydziestu pięciu ekonomistów o sensowność wprowadzenia podatku katastralnego. I co ciekawe, mimo tego, że ekonomiści częściej raczej mają takie podejście liberalne do gospodarki, to aż czterdzieści jeden procent z nich opowiedziało się za wprowadzeniem podatku katastralnego. Więc ten temat powolutku, powolutku znajduje sobie zwolenników, także w naszym kraju. Więc może, może przyjdzie ten czas, że zostanie wprowadzony. Dobrze, teraz podajmy sobie zalety oraz wady podatku katastralnego. Oczywiście wszystko zależy od punktu siedzenia. Jeśli ktoś ma pięć mieszkań, no to nigdy nie przywita z otwartymi rękami podatku katastralnego. Dla takiej osoby to będzie tragedia. No ale dla młodych ludzi, dla których w tym momencie ceny nieruchomości są zbyt wysokie, może podatek katastralny troszkę by ten rynek unormalizował. Zacznijmy sobie więc od zalet. Więc po pierwsze, jest szansa, że podatek katastralny troszeczkę by utemperował spekulacje na rynku, czyli w efekcie nieruchomości, szczególnie w dużych miastach, byłyby tańsze, z czego skorzystaliby już młodzi ludzie, o czym wspominałem przed chwilą. Kolejna sprawa jest taka. Beneficjentem podatku katastralnego byłyby gminy. Te pieniądze by spływały do gmin, więc istnieje duża szansa, że gminy byłyby przez to bogatsze i miały więcej środków na realizację pewnych celów. Więc możliwe, że jakość usług publicznych by wzrosła na poziomie samorządu. Kolejny plus jest taki, że jeśli wprowadzono by ten katastrat w sposób odpowiedni i dobry, powstałaby ewidencja elektroniczna wszystkich nieruchomości w kraju. I przydałoby się to na przykład to rzeczoznawcom, a nawet bankom przy udzielaniu kredytów hipotecznych. Teraz podajmy sobie wady. Jeśli podatek katastralny by został wprowadzony nie od drugiego czy trzeciego mieszkania, ale już od pierwszego, to niestety ludzie najubożsi byliby nim dotknięci. Czasem nie byliby wręcz w stanie zapłacić tak wysokiego podatku. Mogłoby to się skończyć tym, że musieliby sprzedawać swoje mieszkania i lądowaliby na bruku. Kolejny duży minus podatku katastralnego. Właściciele mieszkań nie mieliby ochoty ich remontować. No bo jeśli by wyremontowali takie mieszkanie, to naturalnie podnieśliby jego cenę i wysokość podatku by wzrosła. Więc mogłoby dochodzić do, do tego, że szczególnie w centrach miast, w których taryfikator byłby najwyższy, ludzie by nie remontowali mieszkań, więc te dzielnice przecież piękne, centralne, może popadałyby w ruinę z tego względu, że nikt by nie chciał płacić na przykład czterdziestu tysięcy podatku rocznie. I kolejny duży minus.
Koszty podatku katastralnego właściciele mieszkań prawdopodobnie by przerzucali na wynajmujących te mieszkania, więc ceny wynajmu poszłyby do góry. I teraz kwestia tej ewidencji nieruchomości. Żeby wprowadzić ten system, potrzebna byłaby przeolbrzymia machina biurokratyczna, aby to zrobić. Też znając możliwości naszych urzędników, czy byłoby to wprowadzono dobrze? Pachnie to jakimś jednym wielkim chaosem i przepalaniem przeolbrzymich pieniędzy. Teraz sobie powiedzmy, ile podatek katastralny wynosi w różnych krajach. W niektórych krajach wynosi bardzo, ale to bardzo malutko. Na przykład w Irlandii czy w Słowenii wynosi zaledwie zero przecinek dwa procent. No przy takim podatku katastralnym dałoby się jeszcze żyć. Oczywiście byłby wyższy niż aktualny podatek od nieruchomości, no ale jeszcze by tak nie bolał po kieszeni. Ale są kraje, w których wynosi zdecydowanie więcej ten podatek katastralny. Na przykład w Stanach Zjednoczonych wynosi aż dwa i pół procent. To są już całkiem spore pieniądze. Są także kraje, w których podatku katastralnego nie oblicza się na podstawie ceny nieruchomości, lecz na podstawie pieniędzy, jakie można byłoby rocznie uzyskać z wynajmu takiej nieruchomości. I taki system jest wprowadzony na przykład w Belgii czy we Francji. Istnieją jednak kraje, gdzie podatek katastralny jest olbrzymi. I to jest przykład Singapuru, z którym powiązana była dzisiejsza zagadka. Podatek katastralny w Singapurze wynosi aż cztery procent. A wiecie, ile wynosi, gdy nie mieszkamy w danej nieruchomości, tylko zakupiliśmy ją na wynajem i wynajmujemy komuś taką nieruchomość? Wtedy podatek katastralny w Singapurze wynosi aż dziesięć procent. No to za moment będziemy musieli oddać w podatku cenę naszego mieszkania. I też wiemy, jak bardzo wysokie są ceny nieruchomości i ceny wynajmu w Singapurze. Pamiętajmy też o tym, że prawdopodobnie ludzie kreatywnie by omijali podatek katastralny, jeśli byłby on wprowadzony w naszym kraju. Na przykład ktoś ma sześć mieszkań, katastrat byłby wprowadzony od drugiego mieszkania, no to taka osoba by przepisała na członków rodziny sobie te poszczególne nieruchomości i by tego podatku nie zapłaciła. Więc też o tym pamiętajmy. Polacy są sprytni, znaleźliby sposoby na tańczenie w tej nowej podatkowej rzeczywistości. I teraz mam dla Was trzy pytanka. Co myślicie o podatku katastralnym? Czy to ma sens? Wierzycie w to, że podatek katastralny będzie kiedykolwiek wprowadzony w naszym kraju? Czy jakaś partia się na to zdecyduje? I powiedzcie mi, trzecie pytanko mam do Was. Jakie według Was są plusy i minusy wprowadzenia takiego podatku? Dziękuję bardzo. Do następnego.